Oni chcieli ten Śląsk przejąć od Niemiec na zasadzie powstania wielkopolskiego. Trochę poszczelamy, panie, i ten Śląsk przejdzie do... Nie, tylko Wielkopolska to były pola. To były jedne wielkie pola, nic więcej. Więc ci Niemcy dla swojego świętego spokoju macie. Ale Śląska już tak nie oddali. Wie pan, bo tutaj Zagłębie Ruhry i Zagłębie Śląskie to była ich podstawa przemysłowa.
Ja musiałem uchodzić z pierwszego powstania ze Śląska, bo bych nie żył. My byli Niemcy zatukli.
To raczej lepiej sam sobie życie odebrać.
I oni tam żadnego żywego nie puścili.
Mordowano kobiety, mordowano dzieci. Tam byli moi koledzy z rozbitym czołem, mózg wytrysnął, rozprute wnętrzności, poucinane u kobiet piersi. To nie są tatarskie opowieści. To to, co na własne oczy widziałem.
Dziadek Ostrowski urodził się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku w Goduli. Ojciec dziadka był pracownikiem huty Godula, był hutnikiem. Natomiast dziadek kończył szkołę podstawową, potem szkołę dokształcającą, aż następnie technikum w Bytomiu i potem został już wcielony do wojsk Cesarstwa Niemieckiego. W tysiąc dziewięćset trzynastym roku został powołany do Armii Cesarstwa Niemieckiego, do dziesiątej Kompanii sześćdziesiątego trzeciego Pułku Wojsk Cesarskich, który skoszarowany był w Opolu. W czasie wybuchu pierwszej wojny światowej został wysłany na front francuski. Wojska niemieckie zostały zaatakowane przez kolonialne wojska francuskie. Podczas ucieczki z okopów dziadek wywrócił się i stracił przytomność. Rano został obudzony przez wojska sanitarne, które zbierały z pola bitew zabitych żołnierzy, zarówno jak i francuskich, jak i niemieckich. Okazało się, że dziadek całą noc spędził na stercie trupów. Po tym wypadku dziadek ciężko zachorował na uraz psychiczny, został wycofany z frontu niemieckiego, został skierowany do szpitala, gdzie odzyskał zdrowie. Dowództwo armii niemieckiej zaproponowało mu, że nie, już nie będzie uczestniczył w walkach frontowych, lecz zostanie skierowany do zakładów rusznikarskich i magazynów uzbrojenia.
Po paru miesiącach pracy w zakładach rusznikarskich został mianowany urzędnikiem wojskowym i pełnił funkcję zastępcy rusznikarza Armii Cesarstwa Niemieckiego. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku został skierowany już do Ministerstwa Uzbrojenia Armii Cesarskiej do Berlina, gdzie uczestniczył w licznych kursach w szkołach wojskowych. Jednocześnie odbywał praktyki zawodowe odnośnie uzbrojenia w fabryce karabinów w Gdańsku, jak również w fabryce karabinów i armat w, w miejscowości Spandau pod Berlinem. Obecnie ta miejscowość jest, stanowi dzielnicę Berlina. Po zakończeniu pierwszej wojny światowej został trzy miesiące urlopowany, po czym ponownie został wcielony do Armii Cesarstwa Niemieckiego. Tam zajmował stanowisko oficera do spraw uzbrojenia. W dziewiętnastym roku zwolnił się z wojska niemieckiego, wrócił na Śląsk, wstąpił do Polskiej Organizacji Wojskowej Górnego Śląska. Zajmował się również uzbrojeniem, przemycał broń z województwa kieleckiego, które rozpoczynało się już w Sosnowcu, na Górny Śląsk do magazynów konspiracyjnych Polskiej Organizacji Wojskowej. Dziadek dwudziestego dziewiątego września został przyjęty w poczet Policji Plebiscytowej. Zajmował tam stanowisko oficera do spraw uzbrojenia. Dziadek opowiadał, że służba w policji plebiscytowej była znacznie trudniejsza niż służba w armii cesarskiej w czasie pierwszej wojny światowej. Sytuacja na Śląsku była niesłychanie skomplikowana. Było wiele morderstw, bójek, zarówno wzniecanych przez ludność Górnoślązaków pochodzenia polskiego, jak i Górnoślązaków pochodzenia niemieckiego. W trzecim Powstaniu Śląskim został mianowany poprzez Wojciecha Korfantego na podporucznika wojsk powstańczych i skierowany został do komendy Grupy Wschodniej, która mieściła się w Bielszowicach. Z kolei w Bielszowicach komenda Grupy Wschodniej skierowała dziadka do warsztatu rusznikarskiego i mianowała go kierownikiem tego warsztatu.
siedemnastego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku Międzysojusznicza Komisja zakończyła działalność na terenie Śląska i w związku z powyższym policja plebiscytowa została rozwiązana. Dziadek jednocześnie został przyjęty do Policji Województwa Śląskiego, którą powołał do życia wojewoda Rymer. Po utworzeniu Policji Województwa Śląskiego została powołana do życia Komenda Policji Miejskiej i Powiatowej w Katowicach. Dziadek został skierowany do tej komendy i objął stanowisko kierownika działu technicznego. W dziale tym zajmował się całym wyposażeniem policji, począwszy od spraw motoryzacyjnych, a skończywszy na uzbrojeniu. Brał udział w kursie dla wyższych oficerów policji w Świętochłowicach, a następnie kursie prawie półrocznym w Komendzie Policji Polskiej w Warszawie. Dziadek Ostrowski wziął ślub z Heleną Michalik w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. W dwudziestym czwartym roku urodziła się moja mama Irena. Trzy lata później urodziła się jej siostra Imgarda. Sytuacja dziadka materialna była wtedy bardzo dobra, gdyż mama dojeżdżała dorożką z Ochojca do Katowic. Na to było dziadka stać. Nastał Grażyński. Grażyński to był poplecznik yy, Piłsudskiego. Sprowadzili do Polski, cała obsługa policji nagle stała się, przyszła z Polski. Została wymieniona cała kadra. No i dziadek, ponieważ miał tyle doświadczenia życiowego, że nie chciał się pchać, nie chciał wpychać ręce między drzwi, zrezygnował z tej policji. No taka była prawda.
W kolejnym okresie swego życia zawodowego miał prywatną firmę przewozu autobusowego w Katowicach, gdzie garaże znajdowały się w okolicy obecnego Spodka. W tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku zatrudnił się w Urzędzie Miejskim w Katowicach na stanowisku kierownika działu technicznego. To, co pamiętam z opowiadań mojego dziadka, był kierownikiem tak zwanej policji budowlanej, w której dzięki swemu wykształceniu no, pełni funkcję aż do rozpoczęcia drugiej wojny światowej. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku został powołany do służby wojskowej jako rezerwista w stopniu porucznika. Został skierowany do Centralnej Składnicy Uzbrojenia Wojska Polskiego, które znajdowało się na przedmieściach Dęblina. Około siedemnastego września komenda Składnicy Centralnej Wojska Polskiego otrzymała rozkaz wycofania się ku granicy wschodniej. Dziadek wycofał się zgodnie z rozkazem w kierunku granicy wschodniej. Tam na granicy wschodniej został już przejęty przez wojska radzieckie i oczekiwał na stacji kolejowej na transport do obozów jenieckich w głębi Związku Radzieckiego. Podczas pobytu na tej stacji kolejowej, który trwał około jednej doby, dziadek spotkał się przez przypadek z oficerem niemieckim, który wojska niemieckie miały również na tej stacji kolejowej swój posterunek, i rozpoczął z nim rozmowę. Dziadek pokrótce opowiedział mu swoje życie w armii niemieckiej. Okazało się, że oficer ten niemiecki również studiował w szkole technicznej, tylko w Hamburgu. W związku z powyższym mówił, że on dziadka wyprowadzi i dziadek udał się z oficerem do posterunku wojskowego na tej stacji kolejowej. Dali mu list żelazny na powrót do domu, kazali mu natychmiast opuścić tą stację, ubrali go w ubrania cywilne, dali mu odpowiednią jakąś tam ilość pieniędzy plus jak wyżywienie i natychmiast dziadka wyprowadzili z regionu tej stacji. Dziadek w tym momencie już powie-, dowiedział się od nich, że nie można wracać na Śląsk, gdy zostanie automatycznie aresztowany przez Gestapo jako oficer, który brał udział w Powstaniu Śląskim. Dziadek udał się do Krakowa i w Krakowie pozostał do końca wojny. Tam dzięki swoim doskonałej znajomości języka niemieckiego, jak również wykształceniu, również pracował w magistracie miasta Krakowa w dziale technicznym. Do Krakowa również sprowadził rodzinę swoją w czterdziestym roku, która przebywała w Krakowie aż do wyzwolenia Krakowa przez armię rosyjską. Potem powrócili już na Śląsk i po zakończeniu wojny dziadek rozpoczął pracę w przedsiębiorstwach śląskich.
Ja z kolei urodziłem się w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku w miejscowości Ochojec pod Katowicami, w domu mojego dziadka. Tam przeżyłem pierwsze lata młodości. Tam chodziłem do przedszkola i byłem ulubionym wnuczkiem mojego dziadka. Mój dziadek po powrocie z pracy każdego dnia opiekował się mną do wieczora. Chodziliśmy na długie spacery, opowiadał różne nam bajki, ale nigdy nie wspominał o swoich przeżyciach wojennych czy powstańczych. Sprawy e, historii mojego dziadka, jak również sprawy historii mojej rodziny, zawsze były utrzymywane w pewnej tajemnicy. W okresie powojennym moja mama, córka dziadka, była częstym gościem, w cudzysłowie oczywiście, w Urzędzie Bezpieczeństwa Publicznego w Katowicach. Była aresztowana, przebywała w areszcie około miesiąca czasu i dopytywali się bardzo dokładnie, co dziadek robi w okresie międzywojennym, co ona pamięta z życiorysu dziadka.
Ja pamiętam mojego pradziadka Pawła Ostrowskiego głównie z tego, że był osobą bardzo otwartą i bardzo, bardzo lubiącą dzieci. Dziadek, pomimo swojego wieku, miał wówczas ponad osiemdziesiąt lat, zajmował się nami na co dzień. Codziennie do nas przyjeżdżał. Codziennie przyjeżdżał z Katowic do Tychów autobusem.
Bardzo dużo z nami spacerował, uwielbiał spacery. Potrafiliśmy po kilka godzin przemierzać e, całe Tychy. Odwiedzaliśmy regularnie, niemalże codziennie Park Niedźwiadków w Tychach. Był osobą wykształconą jeszcze w okresie międzywojennym i to był faktycznie taki inżynier dawnej daty. Na każde nasze pytanie potrafił odpowiedzieć. Nawet jeżeli nie potrafił, no to swoimi takimi małymi kłamstewkami, jak to w rozmowach z dziećmi, potrafił wszystko wytłumaczyć.
Dziadek Paweł Ostrowski zmarł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku w Katowicach. Podczas mojego ostatniego spotkania z dziadkiem, czyli dzień przed jego śmiercią, wtedy kiedy wezwał mnie, żebym przyjechał z Tychów go ogolić, powiedział mi jedną rzecz, że najważniejsza w życiu jest sprawa rodziny i o nią trzeba zawsze dbać, nie patrząc się na różne sytuacje polityczne, państwowe. Najważniejszą sprawą jest sprawa rodziny. I żebym o tym pamiętał.
W nocy w tym samym dniu zadzwoniła już babcia do mnie, że dziadek już nie żyje.